Hejka kochani, witam na moim kanale. Ja jestem Dorota, uczę się jeździć na motocyklu na 125. Jeżdżę teraz na takim małym motocyklu Yamaha IBR 125. No i cóż, tak jak w tytule dzisiaj powiem na temat mojego pierwszego razu na motocyklu, a mianowicie, nie wiem właśnie gdzie teraz pojechać, może zjadę sobie tutaj <clears throat> na taką małą dróżkę. W ogóle mój pierwszy raz to był totalnie na spontanie, ponieważ tak jak wcześniej wspominałam we wcześniejszym filmiku, chciałam zacząć jeździć na motocyklu i po powrocie z Indii powoli sobie tak patrzyłam na Gumtree, na eBayu, na różne motocykle. Nie miałam oczywiście zielonego pojęcia o markach, o silniku, o mocy, no nic kompletnie tak naprawdę. W sumie dalej mam cienkie pojęcie, ale wtedy to było zero, totalne zero. Tu mamy przewężenie. I tylko właściwie patrzyłam sobie na ceny mniej więcej, jaka jest cena motocykla takiego, żeby był jakiś taki w miarę dobry, znaczy dobry, no używalny, ale tani. I to był grudzień, kiedy na Gumtree zobaczyłam, że jest 4-miesięczny motocykl, sprzedaje laska, która była w ciąży. On właśnie, już nie pamiętam ile on kosztował wtedy. A mnie dusi, muszę chyba zredukować. I znalazłam właśnie na Gumtree ogłoszenie, laska sprzedawała swój 4-miesięczny motocykl, ponieważ zaszła w ciążę, już nie chciała na nim jeździć. I stwierdziliśmy z mężem, że pojedziemy go obejrzeć. Właściwie to nie mieliśmy go zamiaru kupić. Nie byliśmy nawet finansowo przygotowani, nie wypłaciłam kasy ani nic. O, i tu jest taki zakręt i konik sobie jedzie. Nie miałam kasy przygotowanej, nie miałam nic kompletnie. Właściwie nie wiem, może sama siebie oszukiwałam, że go nie chciałam. No nie miałam nawet prawo jazdy, więc tak naprawdę pojechaliśmy go obejrzeć, tylko nie znam się kompletnie na niczym. Urzekł mnie jego kolor, bo był czerwony. <laughs> Jak to baba, nie patrzy na parametry, tylko na wizualne aspekty. Nie no, przyznaję się bez bicia, po prostu spodobał mi się, bo był nowy, bo był czerwony. <laughs> Tragedia, wiem. No ale dobra. I napaliłam się strasznie na niego. I powiedziałam do męża, żebyśmy go wzięli.
No i w sumie mój mąż zgodził się, no ale trzeba było go jakoś przytaszczyć, to było od naszego domu mniej więcej, ups, jedzie coś tam? Nie. 10 mil mniej więcej od naszego domu, to jest nie wiem ile, z 14 kilometrów, jakoś tak. Jezu, to jest taka wielka góra, Boże, mi pewnie silnik zgaśnie. Dam radę? Zredukuję. To jest tak ogromna góra, że to jest poezja. Wyjadę? Dobra, dam radę. Więc mój mąż zgodził się na to, żebyśmy go kupili. Chociaż ja nie umiałam jeździć, nigdy nie jeździłam ani po polskich drogach, ani po angielskich na motocyklu. Więc, a byliśmy samochodem. Ajajajajaj, uuu. Właśnie, to jestem cała ja, ale czasami tak bywa. Nic się nie stało. Na czym skończyłam? Aha. No jedź, no jedź. Jezu, ogromna ta góra jest naprawdę mega. Ale wyjechałam, na szczęście czasami mi silnik tutaj gaśnie. No więc zakupiliśmy go. Mój mąż pokazał mi, jak mam zmieniać biegi, jak mam jechać. Zatrzymamy się tutaj. <clears throat> Oj, otworzę sobie szybkę. Uwielbiam tu przyjeżdżać. Więc tak, jest grudzień, 18, czyli ciemno. Deszcz żabami napieprza. Ja bez prawa jazdy. Mam dowieźć motocykl z jednego miasta do drugiego. Trzęsłam się jak galareta, byłam tak poddenerwowana, że to jest poezja, masakra po prostu. Ale ogarnęłam temat i tak naprawdę to no nie jest to jakieś zbyt chlubne i nie ma się czym chwalić, ja wiem, ale chęć posiadania tego <laughs> motocykla była silniejsza i no chciałam go już mieć.
Koniec końców motocykl w kwietniu mi ukradli. Jeździłam mniej więcej nim od połowy marca, tak jak sezon się zaczynał. Od grudnia do marca stał pod domem, bo była zima, a jak zapragnęłam na nim już jeździć, to może byłam około 10 razy na nim i to jeszcze do pracy i z powrotem. Do pracy miałam 1,5 mili i mi go ukradli spod pracy w nocy, to też może kiedyś opowiem. Także Przywiozłam motocykl <laughs> ostatkami sił. To, że przywiozłam ten motocykl i on już stał, to mnie na pewno zmobilizowało do zrobienia CBT, czyli takiego jednodniowego kursu, żeby mogła na nim jeździć. No, tak jak wcześniej powiedziałam, parę razy na nim byłam i mi go ukradli, po czym kupiłam tą Yamahę, na której teraz jeżdżę. Także to na dzisiaj byłoby wszystko. Zapraszam Was do komentowania, do oceniania, do dawania łapek w górę i w dół i zapraszam na kolejny filmik. Postaram się nagrać coś na temat właśnie tego CBT, jak to wszystko w Anglii tutaj wygląda i ile trwa, ile kosztuje. No tak właśnie. Pa!